Witajcie, tu Marta Obrycka, Zen Coach. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o odpoczywaniu, o sztuce odpoczywania. Często czekamy z tym odpoczynkiem na piękne wakacje, na upragniony urlop, ale tak naprawdę nasze ciało każdego dnia potrzebuje chwili na odpoczynek. Czy dajemy sobie na to przyzwolenie? Czy dajemy sobie czas na to? Często myślimy, że potrzebujemy naprawdę dużo czasu, żeby odpocząć. A czy to prawda? Hmm, a może warto się zatrzymać? Tu i teraz. Wziąć głębszy oddech. Hmm. Czego ciało potrzebuje teraz? Jak teraz chciałabym odpocząć? Może wcale nie muszę wyjeżdżać gdzieś daleko i czekać na ten urlop. Może każdego dnia mogę po prostu skontaktować się z moim ciałem i zapytać, jak chcę odpocząć? Może wystarczy nam nasza wanna albo po prostu na... a nie piękne hotele pięciogwiazdkowe. Chcę Was zaprosić do pięknej podróży, do spotkania ze swoim ciałem. Zapraszam Was na webinar Odpocznij tu i teraz, dziewiątego sierpnia. Spotkamy się ze swoim ciałem i duszą i z tym, jak potrzebujemy odpoczywać. Do zobaczenia!